Nie puszczać, dziesięć sekund. dziewięć. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ze dwa powtórzenia.
Dzień dobry. Więc wstaje człowiek z rana, otwiera spis treningu na dzisiejszy dzień i patrzy zarzuty do siadu. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń. So happy. Fajne ćwiczenie. Uwielbiam squat cleany. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Wszystko, co ma związek z przysiadami, uwielbiam. Oprócz przysiadów ze sztangą nad głową. Tak więc środa pięknie rozpoczęta i zaczynamy ten wspaniały dzień. Ten temat pojawił się już wiele razy i mimo, że można używać najlepszych narzędzi do bycia produktywnym, do zarządzania zadaniami, można mieć system, jakie zadania wstawiamy danego dnia, jakie zadania odejmujemy, jak zarządzamy całym procesem i, i to jest ekstremalnie ważne. Natomiast jest jedna rzecz, bez której to wszystko nie ma najmniejszego sensu, czyli tak zwana praca. Więc dla mnie ekstremalnie ważne jest to, żeby robić sobie odpowiednie bloki czasu i pracować w tych danych blokach czasu. I niektórzy używają techniki pomodoro, czyli używamy na przykład takiego timera albo używamy aplikacji na telefonie i pracujemy przez dwadzieścia pięć minut, pięć odpoczywamy, pracujemy przez dwadzieścia pięć minut, pięć odpoczywamy. Czyli takie po prostu stabilna, ciężka praca w ciągu dwudziestu pięciu minut i potem odpoczynek. U mnie natomiast to nie działa, więc to, co ja robię, próbuję tak sobie ułożyć czas, żeby znaleźć nieprzerwane bloki czasu do pracy. I to, co zazwyczaj robię, to włączam jedną piosenkę, która leci w kółko. Zakładam słuchawki, które mają opcję wyciszenia otoczenia, żeby całkowicie się wyłączyć i zaczynam pracować. Więc w Nozbe mam wszystkie dane, które są potrzebne mi do zrobienia pewnej pracy, czyli na przykład wpis Chmurowisko, sto Google News i moje ulubione. I mam też w notatkach podane linki, które mają mi pomóc. Tu jest tylko jeden link, natomiast to, co robię, to klikam ten link, zamykam Nozbe, włączam muzykę, otwieram edytor i tworzę. Jakikolwiek rzeczy byśmy nie robili, to i tak można się oszukiwać długo, można pracować nad tymi zadaniami. Natomiast w tym całym procesie jest najważniejsze, żeby jak najszybciej przejść do wykonywania odpowiednich zadań, które przybliżą nas do celów. I robić to tak długo, aż się osiągnie rezultaty. To jest strasznie proste.
I jeżeli śledzisz tego vloga wystarczająco długo, to zauważasz, że temat pracy jako taki pojawia się bardzo często. Ja jestem, jak sam wiesz, zwolennikiem pracy, która a. przybliża nas do naszych celów i b. sprawia przyjemność. Natomiast te polskie przysłowie bez pracy nie ma kołaczy. No, no nie ma nic innego. Można, można nie mieć pięknego garnituru, można nie mieć pięknego wyglądu, można nie mieć pięknego mieszkania, można nie mieć pięknego aparatu, można nie mieć niczego pięknego w swoim życiu. Ciężko praca da się dojść do wszystkiego. Natomiast trzeba działać wcześniej, niż chce się osiągać rezultaty. Wczoraj rozmawiałem z Andrzejem przez Skype'a, który jest przedsiębiorcą i ma dość ciekawą i dużą firmę. Ma dokładnie tę samą historię co ja. Trzeba zacząć wcześniej, dawać wartość, jak najwięcej i kiedyś czasem może, bo też nie zawsze, przyjdzie zwrot z tak zwanej inwestycji twojej pracy. Czyli w moim wypadku chmurowisko, Public Cloud User Group, występy na konferencjach, rzeczy, w które inwestowałem swój czas i pieniądze. Czyli na przykład jak robiliśmy pierwsze user grupy, pizza, piwo, inne rzeczy, które były, które były na spotkaniach, były kupowane z własnej kieszeni. I nikt wtedy nie myślał o zwrocie z inwestycji, bo takiego zwrotu z inwestycji nie było. Natomiast kilka lat, kilka lat, kilka lat pracy i nagle wszystko zaczęło się w jakiś sposób zwracać. Rzadko proszę Ciebie o coś. To chyba będzie trzecia, może czwarta prośba w ciągu tych dwustu już odcinków. Jeżeli masz jakiś projekt w głowie, który wydaje Ci się taki rewelacyjny, to jest taki super. Czy to będzie blog, czy to będzie szkolenie, czy to będzie jakiś projekt, czy to będzie zrobienie jakiejś rzeczy fizycznie, cokolwiek. Proszę, zrób dobro dla świata i dla siebie i zrób to. Niech idea, która jest w głowie, zmieni się na rzecz, usługę, wpis w internecie, cokolwiek, żeby zacząć cokolwiek robić. Dzisiaj rozmawiałem z jednym z moich widzów mailowo i mówi, że pamięta czasy, kiedy oglądał vloga po jakimś czasie mojego, w którymś z pierwszych odcinków i odcinek miał siedemnaście wyświetleń. siedemnaście wyświetleń, więc jeżeli coś robimy przez długi czas, to co lubimy, to co daje nam wartość, to co przybliża naszych celów, nie ma opcji, żeby kiedyś zaczęło dziać się z tego coś dobrego. Dzisiaj z rana przeglądałem Instagrama, mi się rzucił w oczy taki fajny napis. Pracuj tak ciężko, aż któregoś dnia twoi hejterzy będą pytali, czy mogą u ciebie pracować. I jeszcze jedna ważna kwestia a propos tego, żeby robić, bo yy, otrzymuję maile od moich widzów z różnymi pytaniami a propos różnego rodzaju biznesów i tego, co robić, czy warto, czy nie warto. Ja zazwyczaj nie mam odpowiedzi takiej, bo nie znam danej osoby i nie wiem, jaką ma przeszłość, dokąd dąży. Natomiast jedno wiem, że w tej chwili o wiele łatwiej jest zrobić biznes na swoich pasjach, niż zrobić biznes na rzeczach, które jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu wydawały się takie ważne. Dla przykładu, W rolnictwie w tej chwili coraz większe farmy działają tak, że nawet człowiek nie wychodzi na pole, po prostu jeżdżą automatyczne maszyny. Sami wiecie, jak się zmienia rynek związany z motoryzacją, samosterujące się samochody, bycie kierowcą jeszcze w tej chwili jest popularne, szczególnie w naszym kraju brakuje kierowców, natomiast to się cały czas zmienia. Natomiast biznesy, które się opierają na pasjach, działają o wiele lepiej. Podam Ci parę ekstremalnych przykładów. Pani, która pomaga osobom za pomocą książek i innych rzeczy, jak skorzystać z Disneylandu zamiast za pięć tysięcy pięćset dolarów, za dwa tysiące siedemset dolarów. Słynna Grammar Girl, która uczy ludzi, jak poprawnie używać angielskiej gramatyki. Coders Campus, yy, nauka Javy. Trener papug. Ekspert od ziół. Lekcje gry na pianinie, yy, gdzie używany jest Flash Player, którego moja przeglądarka nie wspiera. I uwaga, teraz biznes numer jeden. Uwaga, uwaga, uwaga. The Toilet Trained Cat. Pani, która robi kursy i że uczy koty, jak mają robić kupkę do kibelka, nie nigdzie indziej. W tej chwili każdą pasję dzięki internetowi, YouTube'owi, takim stronom jak Teachable można zamienić na biznes. Jednoosobowy, przyjemny. Czy to jest taki, który zastąpi etat, czy to jest taki, który będzie wspierał nasz etat w jakimkolwiek dochodzie. Więc na co czekać? Do dzieła. Mam nadzieję, że ten vlog będzie dla Ciebie jakąkolwiek pomocą, ale również to, co wydarzyło się do tej pory. Mamy już wieczór, jasny wieczór i idę właśnie się spotkać z jednym z moich patronów w Le Petit Café na warszawskim Ursynowie. Dzisiaj też właśnie przed chwilą sobie zdałem sprawę, że niedługo odcinek dwieście sześćdziesiąt pięć. dwieście sześćdziesiąt pięć, ważniejsza cyfra niż dwieście pięćdziesiąt, ponieważ zostanie mi tylko sto odcinków do zakończenia sezonu pierwszego i zrealizowania tym samym jednego z moich życiowych marzeń, żeby nakręcać swoje życie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni bez przerwy. Trzymać kciuki. Więc jesteśmy już na kawie. Krystian, dzień dobry.
Cześć.
I zobaczcie, to się nazywa zbieg okoliczności. Manufaktura Miller, Manufaktura Miller. Portfel Miraska. Portfel Krystiana.
Portfel Krystiana.
Zbieg okoliczności?
Nie sądzę.
Nie sądzę. <laughs> Tak więc spotkanie zakończone. Mocno biznesowe akurat, tak się okazało. Prawda?
Prawda.
Startujesz z biznesem? Powiedz, powiedz szczerze.
Zaczynam.
<laughs> Na razie.
Zaczynam. Do zobaczenia.
Ciao.
Pa.
Więc, jak pewnie wiesz albo nie, niedługo startuję z projektem MiroBurn Business. I dzisiaj wpadł mi taki pomysł, aby wszystkie rzeczy od początku, czyli co robię, jak wybieram, sprzedaż, marketing, dostarczanie oferty i wszystko co dookoła, zbierać i zapisywać w takiej formie mini książeczki i ewentualnie potem, gdy wszystko się uda, a wierzę, że się uda, upublicznić to w internecie, żeby pokazać to z perspektywy osoby, która nie już jest na końcu drogi, ale dopiero przez drogę przechodzi. Natomiast jeżeli się nie uda, to porwę książkę i rozrzucę ją z jakiegoś wielkiego mostu. Natomiast się uda. Tak czy owak, dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.